Konrad Dudek, dzień dobry. Zapraszam na aktualności. Jest wtorek, 5 sierpnia. Oto skrót informacji dnia. Tour de Pologne, dziś w Rzeszowie. Najpierw zwykła, zaraz potem nadzwyczajna sesja Sejmiku Wojewódzkiego. Jasło pełne nadziei na nowe miejsca pracy. Sanok szuka sposobu, jak zaoszczędzić 1 000 000 złotych. Tour de Pologne, największy kolarski wyścig w Polsce, dziś zawitał na Podkarpacie. Przed chwilą peleton wjechał na metę trzeciego etapu w samym centrum Rzeszowa. Dlatego dziś pierwszeństwo na ulicach miasta przez cały dzień miały rowery. Kierowcy i piesi musieli uzbroić się w cierpliwość.
Kolorowy peleton tworzy 160 zawodników, ale to nie wszystko. Przed i za wyścigiem podąża ponad 400 samochodów funkcyjnych. Zamieszanie nie tylko na samej trasie wyścigu. Sporo działo się od samego rana w Rzeszowie. 22 tiry ze scenografią, kamery, telebimy i 15 kilometrów przewodów elektrycznych. Łącznie z wyścigiem przemieszcza się około 1200 osób, które pracują, by inni mogli się ścigać.
Poszli!
Zanim na pętlę w centrum Rzeszowa wjechał główny peleton, na krótkich dystansach rywalizowali ci, którzy dopiero marzą o wielkich kołach i sukcesach.
Adrenalina się wyzwala u człowieka. Po drugie, czuję się takim, że na przykład startuje się na jakichś mistrzostwach świata i jest do tego motywacja.
Jestem przede wszystkim synem i żoną. No, prosta rzecz, no, sport jest w życiu przydatny. Uczy charakteru, odwagi, odporności na ból, pracowitości.
Z jednej strony byli ci, którzy na rowerach się ścigają, z drugiej z utrudnieniami w mieście musieli poradzić sobie ci, którzy na rowerach jechali z albo do pracy.
Chodzi się z rowerem. Korki są, uważam, że nie w tych godzinach. Powinni ludzie spokojnie wrócić do pracy. To tylko jedyna. Tak to organizacja jest w porządku.
Nie wiem, czy akurat nie przed finiszem tyle czasu to musi być zamknięte. Mogłoby to być jakoś sprawniej, moim zdaniem.
Żeby przejść na drugą stronę ulicy jest ciężko.
No, a jakąś kładkę prowizoryczną na przykład.
Część kierowców miała próbę wytrzymałości w korkach. Za to kolarze mieli do przejechania ponad 170 km.
Klub będą desygnowani do ucieczek, bo każdy trener bądź też zawsze przed etapem na odprawach technicznych są tacy zawodnicy, którzy są
Do trzeciego etapu wystartowali o 14:15 z Kielc. Peleton wjechał na Podkarpacie po 16:00, potem Nowa Dęba, Kolbuszowa i Głogów Małopolski i prosto do Rzeszowa. Miasto za promocję w mediach w ramach wyścigu Tour de Pologne zapłaciło 350 tysięcy złotych. Dla wielu kibiców zobaczyć naszego najlepszego kolarza Rafała Majkę z bliska to bezcenne.
Nie do końca. Oczywiście w drużynie Quick-Stepu.
Rafał to jest mistrz. Przykład bierzmy z niego dziś. Rafał Majka.
Zmagania kolarzy na trasie i także na ulicach Rzeszowa obserwował Paweł Pezdan. Witaj, Pawle.
Witam.
Jakie są ostateczne wyniki, jak wypadli nasi reprezentanci?
No niestety Rafał Majka daleko z tyłu. Liczyliśmy, że w Rzeszowie wygra któryś z Polaków, ale najszybszy był 30-letni Holender Theo Bos. Ale było na co popatrzeć. Do Rzeszowa najpierw wjechała czwórka uciekinierów, Włoch, Niemiec i dwóch Polaków, to Mateusz Taciak i Paweł Franczak. Na rogatkach miasta mieli niecałe 30 sekund przewagi nad peletonem. W centrum miasta peleton szybko wchłonął uciekinierów i kibice obejrzeli rywalizację najlepszych sprinterów. Na ostatnich metrach była jeszcze kraksa, ale ci, którzy ją ominęli, popędzili do mety. Najszybciej na Cieplińskiego finiszował, tak jak powiedziałem, Holender Theo Bos, najlepszy z Polaków, 11 był Grzegorz Stępniak, a liderem cały czas Petr Wakocz z Czech. Jutro etap z Tarnowa do Katowic, a wyścig zakończy się w sobotę. To będzie czasówka w Krakowie, a jeśli chodzi o Rzeszów, to już koniec kolarskich emocji, choć nad Rzeszowem, nad miastem lata jeszcze telewizyjny helikopter.
Paweł Pezdan, dziękujemy za relację. Trwa nadzwyczajna sesja Sejmiku Wojewódzkiego. Jej najważniejszy punkt to wniosek o odwołanie zarządu, którym radni zajmą się już po raz kolejny. Wcześniej dyskutowali o tym podczas przerwanej w nocy z czwartku na piątek sesji. Dziś najpierw ją dokończyli, zaraz potem, tuż po 17:00, rozpoczęli następną, nadzwyczajną.
Po tym, co działo się na ostatniej sesji Sejmiku Województwa, można się było spodziewać, że jej dzisiejsza kontynuacja będzie równie emocjonująca. Tymczasem już na samym początku obrad, na wniosek marszałka, przewodniczący Sejmiku zwołał posiedzenie Komisji Głównej w celu, jak to określono, spokojnego przebiegu dyskusji. Jednak zanim jeszcze doszło do dyskusji, koalicja PO, PSL, SLD zarzuciła radnym klubów PiS i Prawicy Rzeczpospolitej, że ich wniosek o odwołanie zarządu został złożony z błędem.
Myśmy podnieśli jako błąd proceduralny oczywiście kwestię uzasadnienia, bo ona była nie z tej uchwały. Natomiast to nie jest w tej sprawie najważniejsze i w tej sytuacji najważniejsze.
Bo według sejmikowej opozycji najważniejsze jest to, że taki wniosek złożyli właśnie radni PiS i Prawicy Rzeczpospolitej, czyli zaplecze polityczne zarządu. Ich zdaniem to czysto polityczne rozgrywki, bo żeby odwołać zarząd, potrzeba 20 głosów, a tyloma głosami nie dysponuje w sejmiku żadna ze stron. Radni Prawa i Sprawiedliwości odrzucają te oskarżenia.
To nie był błąd merytoryczny, który by dyskwalifikował samą uchwałę o odwołaniu zarządu. Jest to tylko sprawa przywołania w uzasadnieniu radnych sejmiku. Oczywiście członkowie zarządu też są radnymi sejmiku, no ale dla formalności to przywołanie, to uzasadnienie zostało zmienione.
I w takiej poprawionej formie wniosek ma trafić pod obrady sesji nadzwyczajnej. Najpierw jednak radni dokończyli przerwaną w czwartek regularną sesję. Dzisiejsza przebiegała w spokojnej atmosferze, a niemal wszystkie jej punkty zostały przegłosowane jednomyślnie.
Była też minuta ciszy ku czci zmarłego Antoniego Kopaczewskiego, pierwszego przewodniczącego rzeszowskiej Solidarności. Najważniejsze jednak polityczne decyzje dotyczące być albo nie być zarządu i składów komisji ważą się na sesji nadzwyczajnej. Zarówno w pierwszej, jak i w kolejnej nie bierze dziś udziału Jan Burek, którego pod lupę ma wziąć Zakład Ubezpieczeń Społecznych na zlecenie Urzędu Marszałkowskiego. Powód? Udział w poprzedniej sesji mimo długiego zwolnienia lekarskiego.
W Hruszowicach w gminie Stubno nieznani sprawcy zniszczyli postawiony nielegalnie na miejscowym cmentarzu pomnik ku czci ukraińskiej powstańczej armii. Pojawiły się na nim obraźliwe napisy i rysunki, m.in. Śmierć katom z Wołynia i Donbasu. Wraca sprawa kontraktu na świadczenie usług ratownictwa medycznego na terenie powiatu jarosławskiego. O tej sprawie w aktualnościach mówiliśmy kilkakrotnie. Ciągnący się od 3 lat spór między prywatnym Centrum Ratownictwa Medycznego a publicznym Centrum Opieki Medycznej trafił nawet do Naczelnego Sądu Administracyjnego, którego decyzja jest już prawomocna. O co chodzi w tym sporze, wyjaśnia Beata Wolańska.
Jedno jest pewne, że drugi przetarg jest unieważniony, wyrok jest prawomocny, no i czekamy po prostu na dalsze działania.
Jak przekonuje Jerzy Tarkowski, szef Niepublicznego Centrum Ratownictwa Medycznego, taka decyzja oznacza, że w świetle prawa właśnie jego placówka ciągle jest świadczeniodawcą, bo wygrała pierwszy przetarg, a jego wyniki w tej sytuacji są obowiązujące. Ta sprawa ciągnie się od 3 lat. Pacjenci tego w żaden sposób nie odczuwają, bo karetki i te ratunkowe, i te transportowe jeżdżą normalnie. Ale dla pracowników obu placówek, tej niepublicznej, która wygrała pierwszy unieważniony przez NFZ konkurs i czeka na dalsze rozstrzygnięcia, i publicznej, Jarosławskiego Szpitala, który pracuje w ramach podpisanego kontraktu obowiązującego do roku 2015, sytuacja nie jest normalna.
Na pewno jest to lekka niepewność, jest to na pewno pewien stres, bo ciągle o tym myślę, że myślimy, może nawet nie rozmawiamy na ten temat, ale każdy z nas na pewno w swojej podświadomości wie i czuje to, że po prostu coś jest nie tak.
Obie placówki zainwestowały w nowoczesny sprzęt, szkolenia i nowe karetki. Obie zatrudniają po kilkadziesiąt osób, a teraz wszystko zależy od tego, co zrobi NFZ.
Nasi prawnicy skierowali pismo do Narodowego Funduszu Zdrowia, do oddziału w Rzeszowie i czekamy na decyzję. Wiadomo, że Rzeszów decyzji żadnej, sądzę, nie podejmie, bo gra się toczy w Warszawie. Także zobaczymy, jaka będzie decyzja.
Niepubliczne Centrum Ratownictwa Medycznego uważa, że po decyzji NSA to ono jest, zgodnie z wynikami pierwszego konkursu, świadczeniodawcą usług z zakresu ratownictwa medycznego w powiecie jarosławskim. A szpital ma umowę, która ciągle obowiązuje.
W tej chwili się nad tym nie zastanawiamy, pracujemy w sposób naturalny. Dopóty nie zostanie umowa wypowiedziana z Narodowym Funduszem Zdrowia, my pracujemy normalnie.
Podkarpacki NFZ sprawy nie komentuje. Odsyła do centrali w Warszawie. Ta jeszcze nie podjęła ostatecznej decyzji, co dalej. Na pewno jednak nie może ignorować orzeczenia sądu. Musi się też liczyć z tym, że będzie ją to sporo kosztować, bo Centrum Ratownictwa Medycznego zamierza starać się o zadośćuczynienie. Na pewno wiadomo tylko, że prezes NFZ-u, który podjął decyzję o unieważnieniu konkursu i ogłoszeniu nowego, prezesem już nie jest.
Jasło ma szansę na ponad 200 nowych miejsc pracy. Niemal 100 osób znajdzie zatrudnienie w fabryce mebli nowego stylu. Kolejne mają powstać w ramach trzech inwestycji. Wszystkie łączy miejsce, Warzyce koło Jasła, a dokładnie teren objęty działaniem Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej.
W jasielskim pośredniaku duży ruch. W powiecie stopa bezrobocia sięga 17%.
W rejestrach prowadzonych przez Powiatowy Urząd Pracy w Jaśle figuruje 8819 osób bezrobotnych. Na dzień dzisiejszy, czyli dane świeże, urząd dysponuje 50 ofertami pracy.
Każde miejsce pracy jest tu na wagę złota. Dobra informacja dla bezrobotnych jest taka, że prowadzony jest nabór do pracy w nowej fabryce mebli nowego stylu. Ale zła, że potrzebni są specjaliści.
Poszukujemy konstruktorów i technologów z branży obróbki drewna. Nie ukrywam, że mamy problemy z pozyskaniem tego typu specjalistów.
Bezrobotni mieszkańcy powiatu jasielskiego nadzieję na zatrudnienie wiążą z kolejnymi inwestycjami, które będą realizowane w Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej Europark Wisłosan w Warzycach. Dwie zamierza zrealizować spółka Nowy Styl, kolejną producent z branży tworzyw sztucznych.
To jest rozszerzenie produkcji, zastosowanie supernowoczesnych technologii, to jest tak zwane laminowanie laserowe, a inwestor ten trzeci, ten drugi inwestor, który inwestuje w przetwórstwo tworzyw sztucznych, to jest produkcję wszelkich komponentów na wytłaczarkach.
Strefa ma ponad 50 hektarów, a miasto chce ją powiększyć. 5 istniejących tu zakładów zatrudnia ponad 1000 osób. Samorząd inwestuje też w infrastrukturę, na przykład w budowę nowych dróg, takich jak ta. Ułatwia dojazd do terenów inwestycyjnych, a kosztowała ponad 3 miliony złotych.
Pozwoli to w najbliższych 2 latach, czyli do końca roku 2016, na powstanie około 140 nowych miejsc pracy. Stąd nasze nadzieje.
Zachętą do inwestowania w strefie jest zwolnienie przedsiębiorców z podatku PIT oraz zwolnienie z podatku od nieruchomości w zależności od wielkości kapitału i zatrudnienia.
Żniwa w pełni to czas wytężonej pracy i sporych wydatków, w dużej mierze związanych z zakupem paliwa. Coraz więcej rolników zbiera faktury, żeby skorzystać z tak zwanych dopłat paliwowych. Urzędy gminy właśnie rozpoczęły przyjmowanie wniosków o takie wsparcie, a w tym roku można liczyć na zwrot 95 groszy od każdego litra oleju napędowego. Rozliczyć można maksymalnie 86 litrów za każdy hektar.
Rachunki za paliwo, a dokładnie olej napędowy, to teraz jeden z największych kosztów ponoszonych przez właścicieli gospodarstw. Za litr zapłacić trzeba ponad 5 zł, a w sezonie maszyny spalają setki, a nawet tysiące litrów, zależnie od powierzchni upraw i liczby maszyn. W tym gospodarstwie należącym do Rolniczej Spółdzielni Produkcyjnej w Wietlinie w powiecie jarosławskim wydatki z tym związane idą w setki tysięcy złotych.
No, w ciągu całego roku to zużywamy około 65 tysięcy litrów paliwa, a we żniwa to tankuje się dziennie około 1000, ponad 1000 litrów dziennie. Także to paliwo trochę idzie. Zresztą cały rok idzie, bo mamy jeszcze hodowlę. No i na hodowli cały czas obsługa idzie codziennie, także nawet i w zimie idzie paliwo.
Składając wniosek, można liczyć na 95 groszy dopłaty do każdego litra, przy założeniu, że rozliczyć można nie więcej niż 86 litrów na hektar. W Urzędzie Gminy w Laszkach na razie tłumów nie ma, ale głównie dlatego, że dla rolników najważniejsze są teraz żniwa. Kto już skończył, składa wniosek albo go przygotowuje, bo co roku po takie wsparcie sięga tu niemal taka sama liczba osób.
No, na dzień dzisiejszy jesteśmy przy złożeniu kilkunastu tylko wniosków. Rozpoczęło się to przyjęcie dość tak powoli, że tak powiem. A w ubiegłym roku, w drugim półroczu, mieliśmy 350 wniosków i to się zawsze powtarza.
W tym naborze wnioski można składać do 31 sierpnia i rozliczyć faktury za paliwo kupione między 1 lutego a 31 lipca. Tylko nieliczni rezygnują z tej możliwości.
Jak to ma więcej pola, ma 10 czy 20 hektarów, no to wiadomo rzecz, że mu to się opłaca, wniosek składa. Jak się ma 3 czy 4 hektary, to to się nie opłaca łazić za tym wszystkim, chodzić i składać kurczę wnioski, to wszystko i czekać na to. Bo to są groszowe sprawy takie.
Zdecydowana większość podkarpackich rolników korzysta jednak z tej możliwości, bo przy tysiącach zużytych litrów paliwa można też liczyć na tysiące złotych dopłat.
No na pewno warto, każdy grosz się liczy, nie? Także coś to zawsze jakiś zastrzyk jest.
Kwoty wypłacane podkarpackim rolnikom w ramach tzw. dopłat paliwowych ciągle rosną. W 2006 roku było to w sumie 2 180 000 złotych. W roku 2010 ponad 15 milionów, a w ubiegłym prawie 22 miliony złotych.
Nie tylko rolnicy i nie tylko na paliwie szukają oszczędności. Na przykład samorząd Sanoka szuka oszczędności w opłatach za energię, dlatego 1200 lamp na głównych ulicach będzie mieć energooszczędne żarówki. Na ich zakup miasto zdobyło pieniądze w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska i szacuje, że rocznie zaoszczędzi ponad 1 000 000 złotych.
Dla sanoczan poszukiwanie oszczędności w opłatach za energię nie jest niczym nowym. Każdy ma swoje sposoby na niższe rachunki.
Żarówki energooszczędne, szczególnie w tych pomieszczeniach, gdzie to światło długo się pali, bo wiadomo, że te żarówki są takie, że nie lubią wyłączania i włączania.
Musi być taki że tak powiem, nałóg wyłączania. Jak się wychodzi z pomieszczenia, trzeba ze sobą po prostu zgasić światło.
A pan się orientuje, ile może kosztować oświetlenie takiego miasta całego? Ile to może?
Dużo. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia.
Oświetlenie sanockich ulic kosztuje każdego roku dokładnie 1 600 000 złotych, ale nie tylko dlatego miasto zdecydowało się na wymianę żarówek w ulicznych latarniach. Burmistrz stawiającego na ekologię Sanoka komentuje, że to cywilizacyjna odpowiedzialność.
Musimy zadbać o emisję CO2, musimy dostosować się we wszelkich inwestycjach do zrzutu ścieków, do ich klasyfikacji czystościowej, ale też można działać inaczej. Można szukać tych oszczędności w ramach wymiany chociażby oświetlenia ulicznego.
Efektem wymiany żarówek w 1200 latarni ma być ponad 1 000 000 złotych oszczędności rocznie. Przynoszą je także wspólne przetargi na dostawę energii. Sanok startuje w nich z sąsiednimi samorządami w ramach utworzonej jednej grupy zakupowej.
To jest 22 gminy wraz ze wszystkimi jednostkami wewnętrznymi, tak jak u nas między innymi MOSiR, który jest największym konsumentem energii elektrycznej. 22 gminy na czele z Sanokiem i Krosnem.
Sanok oszczędza energię systematycznie inwestując także w termomodernizację budynków. W tym roku ocieplono kolejne dwa żłobki i przedszkole, wcześniej wszystkie szkoły podstawowe i gimnazja.
Zmodernizowaliśmy cały system grzewczy. To bardzo ważne działania, które wpłynęły zdecydowanie na oszczędności, na zmniejszenie tych strat energetycznych, a przede wszystkim na rachunki, które są zdecydowanie o połowę, prawie o połowę niższe.
Wymiana ulicznego oświetlenia w Sanoku kosztuje 2 700 000 złotych, w tym 45% pochodzi z dofinansowania, a 55% z pożyczki, którą miasto będzie spłacać z oszczędności na energii elektrycznej.
Za chwilę prognoza pogody, a kolejne aktualności o 20:00. Serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.